Dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam o produkcie, który wręcz zachwycił mnie i musicie koniecznie go poznać. On tak wygląda. To jest olejek konopny firmy Kanaste. I powiem Wam, że już od jakiegoś czasu go stosuję i jestem po prostu nim zachwycona, ponieważ ma wiele fajnych właściwości. W firmie można zamówić różne smaki. Ja zamówiłam sobie smak czekoladowo-miętowy, waniliowy i limonkowy. I właśnie tych smaków ostatnio spróbowałam i powiem Wam, że naprawdę przypadł mi do gustu ten smak czekoladowo-miętowy, jest po prostu niesamowity. Ale wracajmy do właściwości tego olejku. Otóż on działa na bardzo wiele rzeczy w organizmie, na bardzo wiele takich negatywnych spraw, chociażby sen. Nie wiem jak Wy, ale ja miałam takie momenty, takie noce, kiedy kładłam się do łóżka, zamykałam oczy i zaczynała się taka gonitwa myśli. Ja myślę, że to jest związane ze stresem, jeżeli mamy zbyt dużo pracy na przykład, czy jakieś problemy, kłopoty, no to wtedy nie możemy zasnąć. Więc powiem Wam, że w tej chwili biorę taki olejek przed snem, kilka kropel. Tu jest zresztą taka miarka, za chwilę Wam to pokażę. I bez problemu, nawet nie wiem kiedy zasypiam. Mało tego, wcześniej też budziłam się w środku nocy dosyć często. Czasem chciało mi się pić, czasem potrzebowałam iść do toalety. W tej chwili przesypiam już bez wstawania, więc to też bardzo pozytywnie działa. Ten olejek działa również na takie stresy związane z pracą, jeżeli mamy jakieś kłopoty, ale to wiadomo, że wiele z nas ma tego typu rzeczy. No i niesamowicie relaksuje, więc można go też brać rano, na przykład przed pracą i wtedy będziemy po prostu mniej zestresowani, bardziej skupieni, lepiej nam ta praca będzie wychodziła. Oczywiście on działa też na inne rzeczy, bo zapytałam mojej młodszej koleżanki, która również ten olejek zażywa, jak wyglądają teraz jej bóle menstruacyjne. Okazuje się, że się pozbyła ich po jakimś czasie. Więc również działa na tego typu rzeczy, jak również na bóle stawów. Ja na przykład, jak zmieniała się pogoda, to czułam takie nieprzyjemne dosyć bóle stawów, szczególnie kolan. I również ten olejek mi na to pomógł. Ja nie wiem, na czym to polega, bo nie jestem ani lekarzem, ani farmaceutą, ani nie znam się na takich rzeczach. Natomiast na pewno sprawdziłam to na sobie i rzeczywiście jest różnica.
Ja zażywam głównie go przed spaniem, rano nie potrzebuję, chyba że jest właśnie taka kiepska pogoda i wstaję po prostu lewą nogą, no to wtedy sobie też dawkuję to rano. Zobaczcie, jak on wygląda w środku. Tu jest dosyć duża butelka, zobaczcie. Tu jest 1100 mg, 30 ml, czyli sporo jest. Fajnie to wygląda, ładnie, elegancko. I jest tutaj również miarka, czyli możemy sobie odmierzyć odpowiednią ilość tego olejku, co jest bardzo ważne. Wkraplamy go pod język, zatrzymujemy 20-30 sekund i dopiero wtedy połykamy ze śliną. Tak się go aplikuje. Natomiast co Wam chciałam jeszcze powiedzieć. Wiem, tak słyszałam, ale nie wiem, czy to jest sprawdzone, że nie wszędzie można go wywieźć, bo na przykład w niektórych krajach uważa się, że ten olejek CBD to jest niemalże narkotyk i nie chcą po prostu, żeby go tam przywozić. Dlatego zawsze przed jakimś wyjazdem na wakacje sprawdźcie to, jeżeli chcecie taki olejek ze sobą zabrać. Są też takie portale czy strony na Facebooku, które mówią o jeszcze innych działaniach tego typu olejków i na przykład smarują sobie różne organy, tarczyce na przykład, czy stawy tym olejkiem, ale to jest całkowicie niesprawdzone i tego nie polecam. Natomiast na stronie producenta kanaste.pl jest podane właściwości i jak po prostu taki olejek używać. Na moją prośbę firma przewidziała dla Was rabat, gdybyście chciały taki olejek kupić. To jest rabat 20% na wszystkie zakupy. Trzeba tylko przy kupowaniu wbić kod LATO20 i wtedy będziecie ten rabat, tą zniżkę miały. No cóż, powiem Wam, że to już ostatni filmik przed moim urlopem. Niebawem się na niego wybieram. Jeżeli mi się uda, to również tam na miejscu nakręcę krótki filmik i Was stamtąd pozdrowię. Natomiast dzisiaj już się żegnam i do zobaczenia po urlopie. Cześć, papa!